Wiecie, to, że tam nie potrafię strzelać, to tam swoją drogą, ale strasznie mnie to irytuje, kiedy gram sobie ze znajomymi, a...
Keeps going.
Prawda, jakieś takie strzelanie z dupy, nie?
Would you like to?
Najbardziej irytuje to, że no, które bronie praktycznie w ogóle nie mają odrzutu, nie wiem, recoila, nic nie mają. Wiecie, na powtórkach to wygląda tak, jak wiecie, trzydzieści pestek chłop w ciebie tam wrzyna, a się okazuje, że trzyma pestkami cię powalił. Ciężko powiedzieć, czy to jest taki aż skill, czy, czy to jest, nie wiem, po prostu cheat, nie? Teraz spróbujemy wygrać. Wobec kitu ten Fenek to jest kosmos. Okej, okej, okej. Witam, witam. Idzie za zdrowie. Misiu, idź na razie. Dobra, bo ja gram. No, sio, sio, sio. No dobrze, polecimy sobie, moi kochani, gdzieś na village. No, dobra. Ojejku. Pas. A, tym to nie potrafię latać. Lepiej jest tu. Karus, dobra, weźmiemy Karusa. O, wszyscy tu się pochowali. <coughs>
Target?
This guy is really good.
Dobra. No siadło, no siadło.
He's not a guy, he's a machine.
Mógł się przerazić, mi się wydaje. Ale dostałem. Ja pierdzielę. Wojna snajperów. Dobra, spokojnie. Aj, aj, aj. No nic, słuchajcie, czwarte miejsce. Było blisko. Aj, aj, aj. O, fajnie, fajnie. O, miał być to ostatni.